Gdy ostatni obrońcy złożyli broń, Niemcy przystąpili do dzieła zniszczenia wręcz ze snajperską precyzją. Powołano specjalne grupy saperów i techników nadzorowane przez architektów oraz historyków sztuki. Ich zadaniem było nie tylko burzenie, ale mieli dbać, by obrócić w perzynę wszystko, co przedstawiało wartość historyczną lub po prostu symboliczną. Ulice metodycznie podpalano i wysadzano gmach po gmachu. Szczególną uwagę zwracano na zabytki polskiej kultury. Wysadzono w powietrze Zamek Królewski, którego ocalałe mury zdetonowano już 4 września 1944 roku. Zburzono kolumnę Zygmunta, podpalano kościoły. Kulturkampf z miotaczem ognia. Szydzili świadkowie, obserwując, jak okupant dewastuje biblioteki, muzea, archiwa i pomniki, chcąc zatrzeć wszelkie ślady polskości. Rozkaz Hitlera brzmiał: Miasto ma stać się pustynią.